Szwacen! Szwacen! Szwacen!
Zniszczenie tajnej bazy w Karpatach, wysadzenie w powietrze rakiet V trzydzieści. O mój Boże! Patrz, zbezczeszczenie płyty Eltona Johna. Oraz setka innych destrukcyjnych, Boże! Rzeczy! Boże, Helga, zrób coś mu, bo jak ja mu zrobię, to nie będzie mógł usiąść przez tydzień. Zapytam jeszcze raz, sześć dziewięć. Dwa brzegi to nie jest zwykły festiwal filmowy. Gadaj, bo śmierć to będzie najprzyjemniejsza rzecz, jaka ci czeka. Misiu, pysiu mój. Jak chcesz, mój misiu, pysiu sześć dziewięć. Greta, Herman, Helga. Twój świat po ciężkim wykręcaniu sulu zmieni się nie do poznania. <laughs>